Dzień dobry, witam Was serdecznie. Wiem, że mnie bardzo, bardzo długo nie było, ale to było właśnie spowodowane leczeniem. Jeszcze nie do wszystko nie zrobione tak, jak powinno być, no ale idziemy ku lepszemu. Nie jest rano, nie jest wcześnie rano. Jest w pół do ósmej. Witam Was mój kogutek. <laughs> Słuchajcie, kureczki sprawują się wyśmienicie. Mamy mnóstwo jajek. Dziennie zbieramy koło dziesięciu. Te jajeczka... Będziemy mieli przerwy, tak. <laughs> Te jajeczka są troszeczkę mniejsze niż takie, wiecie, od tych zwykłych kurek. Chociaż teraz chyba cztery? <laughs> Ale to jest urocze przerywanie. E, wróciłam ze szpitala w czwartek. W piątek się opierałam. Słuchajcie, jeszcze wczoraj, wczoraj też prałam. Muszę zrobić porządki w domu, trochę na działce. Wtóruje mój kogut. Mam dwa. Dałam... <laughs> Dałam im jeść. Mamy przepiękny, przepiękny dzień. Słońce świeci. Niedługo będą piwonie. Zrobiłam sobie kawkę. Pójdę z kawką, póki ciepła. Zobaczcie, jakie mam tyły, że nawet w bratkach rośnie chwast. Nic, nic, po prostu nic nie mam w tym roku zrobione, ale nie martwię się tym. Damy radę. Piwonie niedługo będziemy mieli. A tutaj mam zakupioną bordową. Tam jedna wschodzi i, i jedna tutaj, nie wiem, bordowa i żółta. Wiem, że nawet żółtą mam. Tak, zobaczcie moje dziewczyneczki, kureczki moje piękne. I teraz jeszcze wam się pochwalę, bo mam dwie. Stefan, daj spokój. Dwie kwoki siedzą na jajkach twardo. Ja nie wiem, czy zalężone są te jajka, czy nie. One po prostu sobie pozbierały, siadły i siedzą już chyba siódmy dzień.
Yy, mój kochany łubin w tym roku dostał, dostał w kość. Tutaj nawet ogryzane jest przez skórę z tej strony. Będę musiała sobie za-, zasiać. Lawendę tutaj poprzesadzałam. No, teraz to będziemy mieli przerwę. Lawendę pozasadzałam. Będziemy mieli... Yy, to znaczy się też dostały w kość. O to mi chodziło. Tutaj ten, to pnącze muszę też poprzywiązywać. Tak, udało mi się tylko cebulki wsadzić. To też niedużo. To już nie te hektary, co miałam ogrodu. Róże troszeczkę poprzemarzały. U nas bardzo mrozy. Nawet przedwczoraj czy przedprzedwczoraj były, yy, mąż skrobał. O, widzę tu jakieś słoneczniki chyba. No to super. Bo jeszcze nie siałam. Tutaj już obsadziłam sobie trochę majeczkę. Puść pancię. Tutaj tylko te dwie są nieobsadzone. Mogę trochę, wiecie, trząść wami, bo mi się te ręce też tak trząsą, trzęsą. Ale tutaj już widzę, zobaczcie, jak ładnie groszek mi wschodzi. Muszę dzisiaj podlać wszystko. Tutaj chyba też mamy słonecznik, muszę go przesadzić. I kompost brałam z, z naszego kompostownika i zobaczcie, ziemniaki mam. Ale to nie tylko tu, tutaj. Tam dalej też mam. A zobaczcie, ile zielska mi rośnie. Nie wiem, kiedy ja się z tym obrobię. O, tu mam ziemniaka. A tutaj mam takiego dużego. Tutaj co tu mamy posiane? Pietruszkę. Tutaj mamy chyba marchew wczesną posianą. Tutaj, o, fasolka już ładnie wschodzi, super. Pięknie, podleję to. No i tutaj tam wcześniej siałam takie tam nowalijki, rzodkieweczki, szpinaczek, sałaty. Kupię trochę flancy, flanców. No i sałatę to tam sobie tak, wiecie, zaflancuję, poflancuję. No i tutaj mam przygotowane, tutaj będą kapusty, kalafiory będą przykryte, już zamówiłam taką jakby firankę, czy nie firankę. Nie wiem, zobaczcie, jak się pięknie przyjęła. Yy, porzeczka ta czerwona będzie miała nawet. I nic jej nie było. Super. Chociaż tu no wszystko mam pozarastane. Wszystkie dzieci moje są, zobaczcie. <laughs> Wszystkie z pancią. Nie opuszczają mnie teraz, to już po prostu pancia strasznie yy, tęskniły za mną.
Płakały codziennie, patrzyły na drogę, siadały na tarasie. Pokażę wam taras, jak mam zarośnięty. Nie uwierzycie, po prostu u nas na Żuławach to po prostu rośnie wszystko. Zresztą zobaczcie tutaj. No jeszcze takiego mojego ogrodu nie widzieliście. No ale ja jestem usprawiedliwiona. Już tu niedługo będzie yy, wszystko kwitło, rosło. Jaki lubczyk mam już wielki, <laughs> już do zamrażalki gotowy jest. No i zobaczcie, jakie truskawy. Przepiękne. No przepiękne są te truskawy. Tam mam rukolę z zeszłego roku. Już mogę zrywać do jedzenia rukolkę. O. Sama się wysiała. Hm. Super. Tu mój, moja pergola <laughs> padła. Nawet zobaczcie, nie zdążyłam ogłowić tego irysa, a następny będzie kwit. Dzisiaj muszę... Dzisiaj? Tak. Nie, wczoraj miałam upiec placka i zapomniałam z rabarbarem. No i tak pomalutku, pomalutku. O, tutaj mi czosnek pięknie rośnie. No. No nic nie mam wysprzątane. Nic. Róża z zeszłego roku nie przycięta, się te suche takie, nie? Pozimowe. Ale damy radę, szczęśliwa jestem w swoim domu, w swoim żywiole. Zobaczcie, jaki tutaj bałagan. Ja wam teraz po prostu bałagan. Ale za niedługo, jak będę nagrywała film, to wam nagram, jak jest czysto. Malinom to nic nie przeszkadza, nie? Dobrze, że mąż chociaż obciął te suche badyle, bo jednak wiecie, kobieca ręka to jest po prostu kobieca ręka. Ja chwalę mojego męża, bo jest pracowity człowiek, on naprawdę, ja co ja tam sobie wymyślę, to on mi robi. Ale no, no niestety wszystkiego też nie ogarnie, to jest dużo pracy. O, pięknie wszystko kwitnie. Zobaczcie, jak wiśnie są pełne kwiatów. No przepiękne. Czereśnie tam podejdę, to wam pokażę. Troszeczkę obszczypane są przez mróz. W tym roku powinniśmy mieć bardzo dużo czereśni. O, proszę. No, muszę je przykryć, nie? Przed szpakami, żeby nie zeżarły. I tutaj ta czereśnia została tak, ale mokra trawa yy, obszczypana przez te. Będzie część, jasne, że będzie część, ale, ale jest. Nie wiem, czy brzoskwinia zdążyła, zdążyło zapylić. Kwitła, ale nie wiem, czy... Ale widzę, że ma kędzierzawość liści.
No może coś z niej będzie, no. Dobra, z tej jabłoni pierwszy raz zjemy jabłuszka. Ma kwiateczki, zobaczymy smak. I chciałam wam się pochwalić, że gruszki sobie chyba pojemy. Zobaczcie. Oby tylko były zapylone, bo to akurat gruszka. O, ale mnóstwo jest tego. Gruszka kwitła, jak tak nie było zbyt ciepło. Popiję trochę kawki. Te jeżyny e, czarne. Nie, też nie obcięte, nic nie wyplewione. <laughs> No wszędzie, słuchaj, wszędzie. I tutaj jest też gruszka, ona nie kwitła. Tak, w zeszłym roku chyba ją kupiliśmy. No te jabłonie co roku kwitną pięknie. Także będzie troszeczkę jabłek. No i tutaj następna czereśnia. O, też jest mnóstwo kwiatków, widzicie? No mam nadzieję, że zapylone. Że będzie tutaj troszeczkę tych kwiatów, tych owoców. Ta wcześnia, wczesna śliwka kwitła. Widziałam koło niej też pszczółeczki, także będzie. Lucy, pozdrawiam Cię serdecznie. W tym roku chyba skorzystasz z tej śliweczki. Mam nadzieję. I tutaj <laughs> zobaczcie moją... To jest ewenement. Ja nie wiem, jak ta jabłoń utrzyma tyle jabłek. Znowu będę musiała ją podwiązywać. Piękna. One są bardzo smaczne, te jabłuszka. Przepyszne. Tutaj też kwitnie. Ale nie ma już tak dużo. Już mniej, parę jabłuszek będzie. No i starczy. Jeszcze wam tak zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Nawet hortensja nie jest przycięta. Aj. W zeszłym roku, nie wiem czy pamiętacie, że miałam na tej e, śliwce, bo to jest taka stara odmiana i ona co drugi rok plonuje. W tym roku nie ma ani jednego, e, nie będzie miała ani jednego owoca, ale za to ta będzie miała parę. Czyli będę miała naprzemiennie, raz jedna, raz druga. Bardzo się cieszę. No i co? I, i jabłuszka tutaj też, widzicie, kwiatuszków jest od, od groma. No i co? Czekamy w tym roku na orzechy, nie? Zaczyna kwitnąć, jestem ciekawa. Jak to w tym roku? Czy on się odwdzięczy?
Hmm, mam nadzieję, że tak, bo już miała. Piękne przyrosty są na tych, ja mówię potocznie już choinki, ale takie zielone, nie? Pięknie to się odznacza. Tutaj są takie różne gatunki. Zauważyłam, że jedne nie mają jeszcze, a drugie już tak pięknie to wygląda. Mamy coraz więcej tutaj mieszkańców na tej działce. W tamtej części zamieszkały jakieś ptaki, ale nie mogę dobrze ich rozpoznać. Słyszę tylko, jak mnie odganiają. I gołębica też ma tam gniazdo i jajeczka. Tutaj też pod domem pozarastane. Dobrze, może troszeczkę tak wykosił, można przejść. <laughs> Pozarastane. Trochę wczoraj złapał i wykosił na tej piwniczce, bo taka, mój teściu na to mówi, że picha. Ona się strasznie rozrasta i nie chciałabym mieć jej tutaj na tej działce. Ojejka, widzicie, migdałek kwitł, ale tylko jedna część. Ale reszta to jest do obcięcia. Słabiutko, ale może się tam wykaraska. Pięknie magnolie w tym roku kwitły, przepięknie, wszystkie trzy. O, ta jeszcze kwitnie. Ale no widzicie, no nic nie oplewione, nic nie zrobione. Aż wstyd pokazywać, no, no ale siła wyższa, nie? No co ja mogę zrobić? Nie wszystko naraz zrobię. Na razie dom porządkuję. Mój biedny mąż też, wiecie, do pracy, z pracy. Troszeczkę teraz tych zwierząt mamy. Nie wiem, czy mi się uda. Na razie nic nie będę mówiła. Może mi się uda pokazać wam króliczki, jakie mamy. Także teraz nic nie będę mówiła.
Schował się. Jest ich pięć. Ale są jeszcze takie, one dopiero zaczęły z gniazda wychodzić. Ojejka, jaki wszędzie mam bałagan. Nie lubię tak, ale no niestety. Marudzę wam dzisiaj w tym filmie. <laughs> Jest pięć. Miała dziewięć, okociła dziewięć, ale no ojejka, a gdzie ja zostawiłam kawę? Tam. <laughs> Ale cztery, nie wiem, czy to odrzuciła, czy, czy martwe. No ale pierwszy raz nam się udało. Super, bardzo się cieszę. Są prześliczne. Po tatusiu dwa i po mamusi dwa. O, usiądę, bo nawet powiem wam, że dla mnie przejście działki to jest... O, jak pięknie. E, mimo tego, że nie, nie wrzucałam żadnych filmów, e, nadal komentujecie pod starymi filmami, e, za co wam serdecznie dziękuję, bo wiem, że jesteście ze mną i czekacie na mnie. E, tam jedna pani powiedziała, że dziwnie trochę nagrywam filmy, że się nie pokazuję. Ja wam kiedyś powiedziałam, że ja się kiedyś pokażę, jasne, że tak. No ale na razie jeszcze nie jestem na to gotowa, wiecie. Nie wyglądam też jak, jak <laughs> jakaś aktorka. Jestem trochę schorowana. <clears throat> Dojdę do siebie, to, to jasne, że się pokażę, że nagram w innej formie. Jakoś mi tak wygodnie teraz trzymać po prostu telefon i nagrywać, no bo tak to bym musiała łączyć. Ja tak <laughs> jakoś nagrywam te filmy i od razu puszczam, nie, nie edytuję, nie, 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 nic nie zmieniam. E, no dobra, bo się znowu rozgaduję. Dziękuję ślicznie, że jesteście ze mną, że komentujecie, że, że chcecie oglądać moje filmy. No i pod filmem oczywiście, jak pokazywałam wam kwiaty, no mnóstwo, mnóstwo komentarzy. Jesteście e, zachwyceni wystrojem, moimi pomysłami. Dziękuję wam serdecznie, naprawdę. Jak wróciłam ze szpitala, to powiem wam, że spojrzałam tak, takimi innymi oczami na ten e, mój domek. I do męża e, aż, aż powiedziałam, o jak tu ładnie. <laughs> Także pięknie wam dziękuję. Pozdrawiam was serdecznie i życzę miłej niedzieli.